Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym TOBcaście. Witam Państwa z bardzo szczególnego miejsca, do którego tak naprawdę niewiele osób ma dostęp, ale jednocześnie to miejsce, które jest bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa transportu. Szkolenia i egzaminy na symulatorach kojarzą się przede wszystkim z lotnictwem, ale jak się okazuje, nie tylko lotnictwo korzysta z symulatorów i nie tylko lotnictwo korzysta z takich nowoczesnych metod zarówno kształcenia, jak i egzaminowania. Gościmy dzisiaj w Centrum Egzaminowania i Monitorowania Maszynistów Urzędu Transportu Kolejowego, a moim rozmówcą będzie pan doktor inżynier Ignacy Góra, prezes UTK. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, skąd wzięła się idea powstania takiego Centrum Egzaminowania i Monitorowania Maszynistów, jak właśnie tutaj?
W zasadzie były dwa powody, że Centrum Egzaminowania i Monitorowania Maszynistów powstało. Pierwszy powód polegał na tym, że zauważyliśmy, że zdawalność w ośrodkach szkoleniowych, a one do końca 2022 roku przeprowadzały również egzaminy na stanowisko maszynisty, była na bardzo wysokim poziomie. No, w niektórych ośrodkach ta zdawalność była 100-procentowa. Drugi powód to był taki, że obserwowaliśmy już od dłuższego okresu czasu pewien problem, który związany jest z tym, że zwłaszcza młodzi maszyniści ze stażem do 5 roku przejeżdżają obok semaforów ustawionych na sygnał stój, co świadczy o tym, że ten proces szkolenia nie do końca jest poprawnie wykonywany. Dlatego podjęliśmy już w 2016 roku taką inicjatywę. Ona polegała na tym, że przekonaliśmy zwłaszcza pana ministra infrastruktury do tego, że trzeba wywołać zmiany w obowiązującym prawie i rozdzielić proces szkolenia od procesu egzaminowania. Od 1 stycznia 2023 roku to my, prezes Urzędu Transportu Kolejowego, przeprowadza państwowe egzaminy na stanowisko maszynisty.
Centrum Egzaminowania i Monitorowania, w którym jesteśmy, powstało ze wsparciem ze środków Funduszy Europejskich. Jaka była rola środków z programu POIiŚ w powstaniu tego miejsca?
No, zasadnicza, dlatego że uzyskaliśmy z funduszy unijnych ponad 40 milionów złotych. To pozwoliło nam wybudować ten ośrodek. Ten ośrodek jest bardzo innowacyjny. Innowacyjność tego ośrodka polega na tym, że egzaminy przeprowadzamy z wykorzystaniem symulatorów pojazdów. A na symulatorach można zasymulować sytuacje trudne i można potwierdzić, czy kandydat na maszynistę jest rzeczywiście dobrze wyszkolony, dobrze przygotowany, ma wiedzę, umiejętności, które gwarantują bezpieczeństwo.
Panie prezesie, a jakie są Państwa plany na przyszłość odnośnie tego miejsca?
Planów mamy bardzo dużo. O bezpieczeństwo trzeba dbać w sposób ciągły i zasadniczo jesteśmy wszędzie tam, gdzie widzimy pewne zagrożenia bezpieczeństwa. I na pewno są dwa takie bardzo duże obszary. Pierwszy obszar związany jest z wypadkowością na przejazdach kolejowo-drogowych i tutaj chcielibyśmy monitorować wszystko to, co się dzieje na tych przejazdach i w pewien sposób dyscyplinować kierowców w sytuacji takiej, kiedy nie przestrzegają obowiązujących przepisów. Te systemy monitorujące i w sposób automatyczny wykrywające nieprawidłowości i przysyłające do odpowiednich służb, one już istnieją. Ja myślę, że w 2024 roku już ten proces rozpoczniemy. I drugi obszar, o których troszeczkę tutaj już wspominałem, to są semafory, gdzie maszyniści przed nimi się nie zatrzymują, popełniają błędy, ale człowiek ma prawo popełniać błędów. Dlatego uważamy, że praca maszynisty musi być wspierana i oczywiście to wspieranie polega na tym, że będziemy instalowali zgodnie z Krajowym Programem Wdrażania Europejskiego Systemu Zarządzania Ruchem Kolejowym ETCS poziomu pierwszego i drugiego, ale chcemy, żeby w ten system wyposażona była cała sieć kolejowa, całe 19 tysięcy kilometrów linii kolejowych i wszędzie tam, gdzie nie będzie ETCS-u poziomu pierwszego, drugiego, chcielibyśmy instalować Limited Supervision. Limited Supervision, najniższa wersja ETCS-u, też gwarantuje, że w sytuacji takiej, kiedy maszynista popełnia błąd, system to weryfikuje i zapobiega właśnie zagrożeniom związanym z tym, że maszynista nie zatrzymuje się między innymi przed semaforem ustawionym na sygnał stój.
Wróćmy jeszcze na chwilę do projektu unijnego, w ramach którego powstało Centrum Egzaminowania i Monitorowania, bo o ile ten człon dotyczący egzaminowania został tu wyjaśniony przez pana prezesa bardzo dokładnie, o tyle do czego sprowadza się monitorowanie maszynistów?
To jest bardzo ważny obszar, o którym rzeczywiście mało rozmawiamy. Natomiast monitorowanie polega na tym, że zapisujemy całą historię zawodową każdego maszynisty, który zatrudniony jest w systemie kolejowym. Tych maszynistów jest ponad 14 tysięcy. Każdy ma różne doświadczenia, każdy ma różne autoryzacje, które uprawniają go do obsługi czy to pojazdów, czy infrastruktury kolejowej. To wszystko jest zapisane i to wszystko jest właśnie w takiej bazie, olbrzymiej bazie danych którą żeśmy stworzyli. I to, co najważniejsze, ta baza danych nie jest do dyspozycji tylko i wyłącznie prezesa Urzędu Transportu Kolejowego, ale każdego pracodawcy, który zatrudnia maszynistę właśnie w polskim systemie kolejowym.
Pozostaje życzyć panu prezesowi i nam wszystkim, żeby polska kolej była bezpieczna i żeby te wszystkie plany, które dotyczą wspierania pracy maszynistów i bezpieczeństwa pracy maszynistów, mogły zostać zrealizowane. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.